W Fortum angażujemy naszych klientów i społeczeństwo w dążeniu do tworzenia czystszego świata. Naszą rolą jest przyspieszenie zmian poprzez transformację systemu energetycznego oraz dostarczanie inteligentnych rozwiązań. Wszystko to w trosce o naszych klientów. Dlatego stworzyliśmy nowe, innowacyjne narzędzie dla klientów ciepła Fortum. Chcesz zamienić większość papierowej dokumentacji na nowoczesne narzędzie online? Chcesz załatwiać wszystkie sprawy w jednym miejscu, gdziekolwiek jesteś, bez konieczności kontaktu z infolinią oraz osobistych wizyt w punkcie obsługi klienta? Przedstawiamy nowe, elektroniczne biuro obsługi klienta eBOK dla klientów ciepła Fortum. Wystarczy Ci komputer, tablet lub smartfon z dostępem do internetu, aby korzystać z pełni możliwości nowego e-boka, gdziekolwiek jesteś. W Fortum dbamy o to, by nieustająco podnosić jakość oferowanych usług. Wiemy, że czasami nawet drobne kroki mogą wywołać ogromne zmiany. Nowy eBOK zaprojektowaliśmy według najwyższych standardów, z myślą o Tobie i Twoich codziennych potrzebach. Dzięki nowemu e-bokowi jednym kliknięciem wygenerujesz raporty zużycia i kosztów ciepła. Uzyskasz wygodny dostęp do szczegółów Twoich umów oraz wzorów wniosków, formularzy i pozostałych dokumentów do pobrania. Szybko sprawdzisz status swoich płatności, wyszukasz uregulowane faktury i opłacisz online te zaległe. Bezpośrednio z panelu dowiesz się o wyłączeniach oraz przejdziesz do formularzy zlecenia usług. Pamiętaj, z e-bokiem Fortum nie będziesz musiał już załatwiać większości spraw osobiście w centrum obsługi klienta ani na infolinii. Dowiedz się więcej na w w w kropka fortum kropka p l slash ebok i skorzystaj z nowych możliwości, jakie daje Ci eBOK. eBOK dla klientów ciepła Fortum. Załatwiaj sprawy wygodniej niż kiedykolwiek. W jednym miejscu.